Poleciałbym w dół głową. Mógłbym wyrąbać, że tak brzydko powiem, salto do przodu. Idziemy zobaczyć, co się dzieje w szatni. Znaczy w szatni, czyli w serwisie narciarskim. Zamknięte. Tu jest kolega z Fischera, więc nie wchodzimy, bo on dużo gada. Idziemy zobaczyć na wybieg. Sprzęt się rozkłada, śnieg się wywozi. Popatrzcie się, jak ładnie przygotowali. Gabiony są nowe porobione, mostek jest usunięty. Szeroko się tu zrobiło. Teraz tu ratrak na pewno przejedzie tędy. Dobry. Te bandy normalnie to mają gdzieś tak z 1,50 m, 1,40 m, a tutaj chyba mają nawet metra, nie mają z 80 cm. Piła motorowa do drzewa tnie śnieg. Ostatnie przygotowania, armatka jest usuwana. Tutaj ostatnie billboardy czy banery są rozwieszane. Tutaj kolega idzie z łopatą, nie wiem co, widocznie chce pokazać, że coś robi, czyli nosi łopatę. <laughs> Jest nawet wypadek. Na skoczni zdarzają się też wypadki, nie na skoczni, jeśli chodzi o skoczków, tylko ta kopareczka czy ładowareczka uderzyła w samochód. Dostaję mnóstwo pytań, jakie są moje ulubione miejsca w Zakopanem, gdyż spędziłem tutaj 20 albo więcej lat swojej kariery. Czy to jest jakaś restauracja, kawiarnia, może krupówki, jakieś miejsce na krupówkach, może gdzieś w górach. Zaskoczę Was i chcę Wam to pokazać. Chodźcie. Jesteśmy na wyciągu, na rozbieg skoczni. Pod nami miasteczko, czyli wioska zawodnicza. Tutaj zawodnicy się przebierają, przygotowywują często przed samym skokiem i też słuchają muzyki, relaksują się, koncentrują przed tym, jak oddać najlepszy skok. Pod nami stary wyciąg, czyli jakby to jest ta baza, gdzie dawniej był tutaj wyciąg taki dwuskrzydłowy. Trzy wagoniki do góry, trzy krzesełka w zasadzie do góry, trzy na dół z jednej i z drugiej strony. Tak to kiedyś funkcjonowało, jechało to zdecydowanie niżej nad ziemią, teraz jesteśmy bardzo wysoko.
A czemu, Adam, dałeś się namówić na wyciąg, skoro chcieliśmy iść sobie na nogach?
Dlatego, że
No. Testujemy wyciąg?
nie, ja myślę o tobie, wiem, że ty nie chcesz schudnąć, ty potrzebujesz troszkę masy przybrać i dlatego też no, myślę o innych, jak zwykle. Często te wyciągi są wykorzystywane do wywozu turystów na rozbieg, żeby sami zobaczyli, że ten sport jest naprawdę ekstremalny. Zobaczycie z góry zresztą, jak to wygląda.
Co zawodnik czuje, siadając na rozbieg, ale czuje zdecydowanie coś innego jak zwykły śmiertelnik. Zawodnik, który wychodzi na dużą krokwię, już nie myśli o jakimś tam lęku czy strachu, tylko chce jak najlepiej skoczyć. A ktoś, kto pierwszy raz siada na tę belkę, na pewno ma potężnego stracha. Śniegu też sporo. Możemy zobaczyć. Tu się zawodnicy przebierają. Znaczy przebierają. Przygotowywują do skoku. Ostatnie szlify i ciepłe miejsce, gdzie się po prostu zatrzymują. Później ubierają kombinezony i wchodzą tutaj na rozbieg. Kochani, obiecałem, jesteśmy w tym miejscu. To jest jedno z moich ulubionych miejsc w Zakopanem. Jesteśmy na rozbiegu Wielkiej Krokwi. Tutaj większość czasu spędziłem, tu zapinałem narty, tu siadałem na belkę, której teraz obecnie nie ma, ale ona podczas treningów czy zawodów jest. No i w zasadzie taki miałem widok. Myślę, że ten widok jest warty tych 20 lat, bo mało gdzie zdarza się, nawet w Zakopanem, mieszkać w jakimś apartamencie czy w hotelu, gdzie byłby taki widok. Ja miałem to przez prawie 27 lat, bo 27 lat skakałem. Oczywiście nie od samego początku byłem tutaj, bo skakałem na początku na małych skoczniach, ale tak to wygląda. No i powiem dlaczego. Dlatego tutaj, bo w tamtych czasach, jak zaczęła się Małyszomania, w tamtych czasach, jak zaczęły się moje najlepsze skoki, ja miałem trudności, żeby wyjść gdziekolwiek na Krupówki, przejść sobie spokojnie, bo od razu było mnóstwo kibiców, mnóstwo ludzi, którzy chcieli zdjęcia, autografy, więc większość czasu spędzałem tu. A drugie to miejsce to jest tuż za tą górką tam po waszej prawej stronie, COS, bo tam w COSie zazwyczaj mieszkaliśmy, a na samym początku jeszcze, tak jak widzicie na dole ten pawilon, który jest na wybiegu, był stary pawilon, on był prostokątny i tam jeszcze taka dla nas bardzo dobra osoba i bardzo znana, Wolwowicz, który tutaj zarządzał tą skocznią i my tam często jako zawodnicy z klubów jeszcze spaliśmy po prostu w jednym pomieszczeniu, gdzie spało nas 20 zawodników razem z trenerami, żeby po taniości, czyli po kosztach móc tutaj przenocować i potrenować na tych obiektach. Za nami domek, w którym zawodnicy się, takie to już jest ostatnie przygotowanie przed samym skokiem, zanim zejdą tutaj na te półki startowe i na belkę wejdą, to tam przygotowywują się do pomiarów, do tego, żeby już ubrać ten kombinezon na siebie, wszystko dopasować, pozawiązywać sznurówki w butach, zejść tutaj w tym miejscu, gdzie jest ten namiot, będzie stał pewnie pomiar, gdzie sędzia techniczny będzie jeszcze mierzył, co się tam dzieje i czy kombinezon jest według wymogów dopuszczony.
I później tutaj schodzą i się już przygotowywują do samego skoku, ubierają narty, ale wcześniej tam mogą spędzić te parę minut w ciepłym pomieszczeniu. Kiedyś tego domku nie było. Wychodziło się tutaj i w zasadzie od razu wchodziliśmy na ten rozbieg. Nie było takich udogodnień, że można było w ciepłym pomieszczeniu przygotować się do samego skoku. No właśnie, jeszcze śnieg, żeby nie sypał, żeby nie. <laughs> Ładno, zima była i <laughs> na razie. Dostałem zapytanie, będąc na górze od naszego operatora, <clears throat> czy nie korci mnie, żeby siąść jeszcze na belkę. Powiem tak, na belkę korci mnie, żeby siąść, wielokrotnie siedziałem, ale nie puściłem się w dół. 20 kg więcej robi swoją robotę. Głowa by jeszcze puściła, jeszcze bym się puścił z niej, ale trudno powiedzieć, co by się wydarzyło po wyjściu z progu. Jednak góra jest tutaj zdecydowanie cięższa, więc prawdopodobnie, tylko prawdopodobnie mówię, poleciałbym w dół głową, mógłbym wyrąbać, że tak brzydko powiem, salto do przodu. W najlepszym wypadku. W najgorszym trudno powiedzieć, więc nawet nie chcę myśleć, dlatego też nie próbuję. Na górze mówiliśmy, że po prawej stronie jest drugie to miejsce, czyli COS w Zakopanem. On został rozbudowany, w zasadzie przebudowany całkowicie. Jak jedziemy, to po prawej stronie teraz go widzimy. Ten pierwszy budynek, który jest teraz za tym smrekiem, taki do szpica, to jest stara sala, stara hala. A tamto wszystko zostało przebudowane, zrobione na nowo i to jest nowy hotel COS. I to jest w zasadzie to drugie miejsce, które pół życia tam spędziłem. Ulica Bronisława Czecha. Mnóstwo straganów z pamiątkami z Zakopanego, z flagami, szalikami, czapeczkami biało-czerwonymi. Znając życie, na skoczni dzisiaj i w cały weekend nie może być publiczności, ale tam będzie pewnie parę tysięcy. Ze względu na to, że obostrzenia troszkę się <clears throat> obniżyły, bo może w hotelach przebywać około 50% obłożenia. Dlatego też Zakopane jest prawie całe zarezerwowane i jestem wręcz pewny, że ci kibice się tam pojawią. Wygląda prawie jak bałwan, ale wilgotność jest bardzo duża i pada lekko, czy pruszy śnieżyk. Ale chcę Wam jeszcze pokazać, <clears throat> chodźcie zobaczyć, jak przygotowywuje serwis sprzęt chłopakom. Głównie chodzi o narty. Jak to wygląda? O, tutaj profesjonalnie przygotowany samochód do odjazdu. Wycieraczki są odsłonięte, żeby jak nasypie śnieg, żeby nie musieć, nie uszkodzić ich. Cześć. Tutaj jest, tak wygląda serwis właśnie. <laughs>
Dobry.
O, tak się przygotowywuje narty, popatrzmy się. Tam kolega akurat sprząta, bo już pewnie skończył. Ale Maciek robił... Maciek <laughs> zburzył ci ten <laughs> i madełko. <laughs> Operator nasz. <laughs> Coraz ciaśniej się w tych budach robi. <laughs> Nie, oczywiście żartuję. Panowie są bardzo potrzebni. Mają naprawdę roboty. Widzicie, że od razu jak żeśmy weszli, to się rzucili do roboty. <laughs> O, i chłopaki tutaj właśnie przygotowują narty do skoku. Były zapuszczone wcześniej, więc muszą ich scyklinować ten smar, wyszczotkować, wypolerować i wio na górę, żeby dobrze jechało.